Dzień dobry. <laughs> Kochane dzieci, dzisiaj chciałam Wam pokazać kilka prac, które możecie zrobić, choć są to prace matematyczne, zadania matematyczne. Posłuchajcie, pierwsza praca, którą macie dzisiaj do wykonania, to pokolorowanie pisanek tak, aby zachowały prawidłowy rytm. Nie wiem, czy tutaj widać. Ja najpierw wycięłam sobie jajko i odrysowałam 9 jajek w każdym rzędzie. Teraz zobaczcie, w pierwszym rzędzie mam czerwone, niebieskie, czerwone, niebieskie. Pozostałe jajka musicie pokolorować według tego rytmu sami. Zobaczcie, tutaj mam żółte, zielone, niebieskie, żółte, zielone, niebieskie i tak dalej. Kolejne jest czarne, białe, czarne, czarne. Słuchajcie, to jest pierwsze zadanie. Drugie zadanie to jest zadanie, gdzie odrysowałam 10 jajek. I posłuchajcie, zadanie polega na tym, abyście pokolorowali te jajka zgodnie z instrukcją. 3 pisanki na czerwono, 6 pisanek na niebiesko, jedną pisankę na żółto. Kolejne zadanie. Tutaj mam 7 pisanek. Też jest instrukcja. Musicie pokolorować według instrukcji pierwszą pisankę na niebiesko, piątą pisankę na czerwono, na zielono drugą pisankę, siódmą na żółto, trzecią pisankę na pomarańczowo, a szóstą na brązowo. Ja Wam to przyślę w zdjęciu, to będziecie widzieli. I ostatnie zadanie. Są 3 duże pisanki i musicie je ozdobić figurami geometrycznymi. Pierwszą trójkątami, kwadratami i trzecią prostokątami. Mam nadzieję, że te zadania nie będą trudne i zrobicie z przyjemnością. Dziękuję, do widzenia.